Siemaneczko, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Skyrim V R na konsoli P S cztery, bo tylko chyba na tej konsoli jest. I chciałem machać mieczem. Kurde, muszę uważać, żeby nie ma...
Hej! Uważaj!
Czemu machać mieczem mi tutaj? E! Mamy iść chyba...
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Gdzie mam iść właściwie?
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia.
Mapa.
Może schowaj
Mapa lokalna. To są zamknięte domy.
swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda Siwowłosego.
A my iść tutaj, tak?
Ha, prędzej uklęknę przed Ulfrikiem Gromowładnym.
Bo właściwie to główną trasą idziemy tam.
Nigdy nie przygotował powstania Legionu.
To jeszcze pamiętam, jak grałem na tym, na, na laptopie.
Jak chcesz. Wezmę tę robotę, ale nie spodziewaj się cudów.
Tutaj sobie pójdziemy na, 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 na bogato. To ty kim jesteś?
Uważaj na płomienie!
Witam. Co cię sprowadza do Białej Grani?
Szukasz zarobków?
A, w takim razie chcesz złota.
No.
Wystarczy popytać. Wielu mieszkańców Białej Grani jest zbyt tłustych i bogatych, by robić pewne rzeczy samemu.
Co sprowadza się
Nasrin, przychodzę tylko kupić jedzenie, nie martw się.
Posiadanie farmy ma swoje zalety.
Dobra, chyba tu był.
Oby twój oręż był ostry, a twój język jeszcze ostrzejszy.
Okej, idziemy tam.
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś...
No mówię, mówię, ja, ja właśnie w tej informacji idę.
Często odwiedzasz dzielnicę chmur? A co ja mówię?
Nie. Pierwszy raz jestem tutaj. Na V R-ze.
Szkoda, prawda?
Chyba tutaj mam iść. Tak mi gra wskazuje. O, definitywnie tutaj miałem iść. Może uważać, żeby nie machać mieczem zbytnio. Tutaj widziałem smoka. Żeby mnie nie pojmali, tak? I będę im mówił, że byłem zbiegiem, byłem pojmany.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami?
W takim razie co mam zrobić?
Dobra, o, sorry, sorry.
Mój panie.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Nie przyjmuję. Mam wieści.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
No wyjaśnię, tak, tak, tak.
Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
O! To gadajmy.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
No ba!
O.
Naismira! Irileth miała rację!
No ba.
Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
O, smoka.
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Balgruuf uzna to za prowokację.
No tak.
Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swojego.
No bo jeszcze muszę tą pogodę, tak?
Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy.
No ba.
To była wielka przysługa dla Białej Grani.
<clears throat>
Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Co mi dał?
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze.
Chętnie zrobię.
To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach.
Uuu.
Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
Okej.
Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
To idziemy. Do Farengara to chyba tutaj będzie.
Potrzebujesz oręża? Idź do kuźni i porozmawiaj z Adrien.
No idzie ze mną? Yy, siemaneczko Farengar.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników. Hm? Co?
No.
O jaki projekt chodzi?
O smoka.
Myślisz, że zdołasz mi pomóc?
Tak.
Nie wydaje mi się.
No i bardzo poczekam.
Jarl zapewne siedzi na swoim tronie w sali tronowej.
On tu przyjdzie!
Tu, w laboratorium czarodzieja, go nie znajdziesz.
On już tu jest.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Ha, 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 ha.
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać.
Tak.
A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami.
U, no.
Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Okej, kurier. A co masz wspólnego, że to jest smok?
A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, że potrafisz też ruszyć głową. Czyżbym miał do czynienia z naukowcem? Gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i plotki.
Chyba tak.
Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. Głupcy zawsze uznają za niemożliwe rzeczy wykraczające poza ich doświadczenie.
No.
Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach. Gdzie się podziewały przez cały ten czas? Skąd się wzięły?
Chwila. Czekaj, bo muszę sprawdzić, czy nic nie ma włączone, nic, nic, chyba nic nie leci w tle. Tak mi się wydaje. Dobra, mo, e, co mam tam?
Ja, e, dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk.
U.
Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją.
Dobra.
Prostsze już być nie może.
Macie.
To stary grobowiec zbudowany przez Nordów, pamiętający chyba nawet czasy Smoczej Wojny. Może po prostu powiem ci, jak się tam dostać. To niedaleko Rzecznej Puszczy z zapyziałej wioski, kilka kilometrów na południe stąd.
Ja tam byłem.
Ktoś z miejscowych na pewno zdoła skierować cię w odpowiednie miejsce.
E, ja tam byłem.
Cóż, muszę chronić swoje tajemnice zawodowe, czyż nie? Mam swoje źródła, sprawdzone źródła.
E, ja tam byłem chyba. E, czy ja tam byłem chyba. Mi się wydaje, że tam byłem. Chyba nie ja. Ja jestem... Dobra. E, jakie są były...
Wyrażę się jasno, by było ci łatwo zrozumieć. Doradzam Jarlowi w sprawach magii. Jeśli w okolicy pojawi się zagrożenie lub zjawisko natury magicznej, zostaję wezwany, by je objaśnić i doradzić najlepsze w danej sytuacji rozwiązanie.
Teraz to jest priorytet. Przyda nam się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem albo smokami. Musimy to mieć, zanim będzie za późno.
Oczywiście, Jarlu Balgrufie. Chyba znalazłeś mi pomocną dłoń. Jestem pewien, że się przy...
E, smoczy kamień, tak? Smoczy to mam tu znaleźć.
Da.
E, na mapie, gdzie to jest? Mapa. Mapa. Dobra, statystyki. Gdzie to jest, kurczę? Ja tu zresztą nie byłem.
Jeżeli ci się to uda, dostaniesz nagrodę.
Dobra, chwila.
Biała
Chwila, chwila, chwila. Mapa świata. Przecież tam byłem przecież niedawno. Byłem przecież tam, kurczę.
Muszę iść naokoło. Nie wierzę. Jak, jak, jak tam mam się dostać? No nie. Zadania. Eee, czy to muszę ponownie iść? Tak, jeszcze raz się zapytam tobie.
Tak, będzie twoim dłużnikiem.
O, myślałem, że jesteś już w drodze do Czarny Głazu.
No nie. Ja bym chciał jeszcze raz, żeby...
To stary grobowiec zbudowany przez Nordów, pamiętający chyba nawet czasy Smoczej Wojny.
No.
Może po prostu powiem ci, jak się tam dostać.
No.
To niedaleko Rzecznej Puszczy z zapyziałej wioski, kilka kilometrów na południe stąd. Ktoś z miejscowych na pewno zdoła skierować cię w odpowiednie miejsce.
Już tam byłem.
Cóż, muszę chronić swoje tajemnice zawodowe, czyż nie? Mam swoje źródła, sprawdzone źródła.
Dobra, oleje.
Wyruszaj do Czarny Głazu. Cierpliwość nie należy do cnót Jarla. W sumie do moich też nie.
Możemy się tam tepnąć? Chyba możemy, no. Rzeczna puszcza. Okej. Okay. Możemy się tepnąć. No, bo musimy chyba wyjść stąd. Idziemy po prostu. Chyba, no, idziemy. No ja znowu no, tam mam iść. Naprawdę. Dobra, musimy iść po ten kamień, tak? Musimy po prostu stąd wyjść. Się tepniemy.
Powstańcie, dzieci cesarstwa!
Mam taką nadzieję, że się tepniemy.
Powstańcie, gromowładni! Przyjmijcie słowo Talosa,
Mówi się, że
Tutaj nie.
który jest człowiekiem!
Ulfric Gromowładny zamordował najwyższego króla.
Idziemy po prostu.
I tu powinno być gdzieś wyjście.
Nie bierz tego do siebie, ale wyglądasz trochę blado.
Oj tak, blado wygląda. Z racji tego, że...
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa.
Jarl wreszcie zgodził się na wysłanie cię do Rzecznej Puszczy.
Zazwyczaj jest fajnie.
Że tu jesteś kowalem, to możesz...
Tak jest, Huskarlu. Wyruszymy niezwłocznie.
Chwila.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię za... Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej...
Nie mogą
Właściwie tak.
Nawet nie wiemy, gdzie jest sanktuarium.
Może wykujesz mi żelazny sztylet? Oto wszystkie potrzebne materiały.
Twoim głównym zadaniem jest bycie na posterunku i ewakuacja ludzi,
Śmiało.
Żelazny sztylet.
jeśli miasto zostanie zaatakowane.
Najlepszą broń i pancerze.
Broń. Kilof raczej nie. Łuk. Strzały też nie. Ile dodaje obrażeń? Wartość, ciężar obrażenia.
Nie spodziewam się, że we trójkę uda się wam pokonać.
Wyjdź.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Trzeba zrobić
Oczywiście. Rzeczna Puszcza będzie bezpieczna.
To możemy wykuć.
Możesz na to liczyć.
Ja to oleję to.
Wychodzimy.
Idziemy stąd.
Czas ucieka.
Tutaj mamy iść.
Jeżeli potrzebujesz mi...
I tu chyba już, tu chyba już się możemy tepnąć. To mi się oczywiście wydaje. To musimy iść, że musimy iść w nogach. Gdzie tam byłem? Kurczę, znowu muszę tam iść. Dobra, mapa. Chyba niedaleko jestem puszczy. Tak. Zapyziała wieś. Ech. Dobrze, że ta pani działa. Swoją drogą. Oj, dobrze. Ale musieliśmy wyjść z tego typu. Dobra, zapyziała wieś. Czy jest tu jakiś łucznik? A, no tu strażnicy już, tak? Jedziemy tam po prostu. I tu przejdziemy. Po prostu. Nie chce mi się ich tutaj... Nie chce mi się po prostu iść. Zapewne musimy tam być, tam, tam gdzie by, tam gdzie mieliśmy, tam gdzie mieliśmy na początku iść. A my poszliśmy tutaj.
Tutaj. Byliśmy tam i nic nie zabraliśmy, no pięknie. I musimy iść po, powrotem tam. Czy będą tu znowu bandyci? Ech. No, musimy znowu ta, ta, tą samą trasą. Fajnie było, aby byli jeszcze bandyci, tak? To by było mega. Coś, coś jeszcze nie zabraliśmy, ale co to ja nie wiem. Yy, tutaj. Tutaj zapewne mamy iść. Yy. A czy tu już bandytów nie znajdę? Dobrze właściwie idę? Znowu z smoczykami, kurczę. Czyli po prostu mamy tylko przejść. Tak? Po prostu mamy przejść. Tutaj mamy iść, tak? Cmentarzysko smoków, czarno głaz. Tu, tutaj byłem, a byłem tutaj. I coś przeoczyłem definitywnie. Czy, czy na pewno mamy iść tutaj? No gra wskazuje, że mamy iść tutaj, tak? To wbijamy. Jeszcze raz to szybko przejdziemy i tyle, no to kurczę. Can, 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 kamień musimy zdobyć. Znaczy tu nic, nic nie będzie. A może? Dobra, wydawało mi się. Mapa. Dobra, ile, to, ile ten odcinek trwa już? Ile ten odcinek trwa? Dobra, na szybko to przejdziemy. Tak myślę. Bo tylko ten, ten kamień mamy zdobyć, tak? To raczej chyba żadnych potworów nie będzie. Chyba nie będziemy musieli jeszcze raz przechodzić to samo.
To jest prosta droga. Tylko kamień mam zdobyć, tak? Prosta droga. Tu było gdzieś zamknięte, ale tu otworzyliśmy już. Tu było przejście. Zapewne ten kamień będzie na końcu tego tunelu. Bez problemu sobie przyniesiemy ten kamień jeszcze. A jeżeli nie zabrałem tego kamienia na początku. Tu jest ten no, gościu. Tu mamy iść, tutaj, tu. Tutaj mamy iść? Chyba nie. Może. Nie, tu już byłem. Podróżuję dookoła, kuźwa mać. Tu przejście. Tu jeszcze nie byłem. Tu jeszcze nie ma żadnego kamienia. Chyba dobrze idę. To mi się wydaje. A pułapka, oczywiście zostawiona pułapka. Nie mogą być chodzić do pułapki. O panie, udało mi się za pierwszym razem. Gdzie to ja jestem teraz? Tu, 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 tu. Dobrze idę. Prostą drogą do, do, do celu. Potem smoczy kamień, czyli zabrałem ostatnio. Prostą drogą do celu. Szybko sobie przejdziemy. A tutaj. Tutaj.
To jest przejście, oczywiście musimy chodzić naokoło. Ale to nie będzie potrzebne. Ta skrzynka, nie? To jeszcze nie patrzyłem. Uuu, panie, tego jeszcze nie patrzyłem. Skrzynka jeszcze, to patrzyłem. O, no za pierwszym razem. Miksturki, złoto. Git. Teraz tutaj jeszcze nie byłem. A ciekawe mi. Ciekawe. O, po prostu idziemy prostą drogą. Po ten jeden przedmiot, który nie zabrałem. Smoczy kamień. I tu mamy wejść, tak? Otwórz. No ba. Rojad ba. Jednego przedmiotu zabrałeś. Jest normalnie super. Żeby jeden przedmiot przeoczyć. Nie, tu nie ma tego kamienia? Dobra, idziemy. Chyba to już końcówka jest. Musimy całe, całe, to, całe tę jaskinię przejść, by znaleźć jeden smoczy kamień, tak? Oczywiście otwarte już jest. Chyba tu już będzie. Nietoperzy. Jestem blisko. Chyba. To on miał te smoczy kamień? Ty skurczybyku! To nie to.
Możemy cię przenieść. Ty, chyba coś miała dziś. Chwila. Ja dobrze teraz patrzę. Dobra, mieczyki może. Weź wszystko. To byłem smoczykami. Super! Super, teraz ja mam iść? Do wyjścia oczywiście. To gdzieś tu powinno być wyjście. Dobra, gdzieś tu powinno być wyjście. Szybkie wyjście powinno być gdzieś. Jestem ślepy i nie widzę teraz. Tutaj. Tutaj chyba. I się zaraz do niego tepniemy. Kurczę, zrobiłem ten smoczy kamień. Jedną rzecz nie zabrałem. Jedną rzecz nie zabrałem. Obciu. I musiałem przejść cały tunel. Cały tunel musiałem przejść, żeby po tą jedną rzecz pójść. Czekaj, na mapie jak to oznaczone jest? A, przejście, tak? Yy, smoczy przystań. Dobra, tepniemy się. Smocza przystań. Super. Mamy ten smoczy kamień. A ten renifer jest ładny. Renifer czy jeleń? Ładny jest, naprawdę. Super. Dobra, schowałem te mieczyki.
Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
Ręcami. A ty mnie szanujesz? Dobra, myślę, że teraz się wam pożegnam. Żegna was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!